Hejka wszystkim, tutaj Arabella Silentwater i witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mam dla Was już dziesiąty odcinek serii Zostań S S-owym YouTuberem, także serdecznie Was zapraszam do oglądania. Zanim jeszcze sobie do odcinka konkretnie przejdziemy, chciałabym przywitać na kanale wszystkie nowe osoby. Cieszę się, że trafiliście na mój kanał i że oglądacie ten film i również mam nadzieję, że ze mną zostaniecie. Także witam wszystkich stałych widzów i dziękuję Wam za regularne oglądanie moich filmów, bo jest to bardzo motywujące. Jeżeli chodzi o tą serię Zostań S S-owym YouTuberem, tak naprawdę zbliżamy się do końca. Włącznie z tym odcinkiem to jest tak naprawdę wszystko, co chciałam Wam przekazać w mojej serii. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić serwer na Discordzie. Taki najprostszy, dlatego że tak jak mówiłam w poprzednim odcinku, warto mieć moderatorów czy dodatkowych administratorów, generalnie pomocników, którzy nam trochę z tym wszystkim pomogą. Ja sama nie wszystko ogarniam na Discordzie, nie wszystkie boty ogarniam i generalnie ja bym mogła je ogarnąć, ale powiem Wam szczerze, że nie mam na to do końca czasu, żeby to wszystko sama ogarniać, dlatego mam od tego moderatorów. Sam serwer jestem w stanie stworzyć, parę botów najważniejszych jestem w stanie dodać, żeby ten serwer no, miał ręce i nogi. Także pokażę Wam dzisiaj to, co najważniejsze, jak ten serwer stworzyć. I tak jak już mówiłam, zbliżamy się do końca tak naprawdę tej serii, ale ja jeszcze jej nie chcę kończyć, dlatego mam do Was pytanie. Jakie filmy jeszcze chcielibyście zobaczyć w tej serii, odnośnie czego? Być może połączę niektóre Wasze pomysły w jeden i wyjdzie jeszcze jakiś jeden film, ale co ja bym chciała dalej zrobić? Wchodzić na Wasze kanały i zobaczyć, jakie filmy tworzycie dzięki mojej serii poradnikowej, e, która mam nadzieję jest dla wielu z Was pomocna, bo to widzę po komentarzach, że piszecie, że stworzyliście dzięki mnie profilowe, czy zaczęliście dzięki mnie nagrywać. I to jest zawsze dla mnie bardzo motywujące, że ta seria faktycznie Wam pomaga i dzięki niej możecie spełniać Wasze marzenia o nagrywaniu. Także w tym tygodniu obserwujcie mój kanał, bo wleci na kartę społeczności na moim kanale post dotyczący Waszych kanałów. Po prostu będę chciała, żebyście się zgłaszali, na czyj kanał mam wejść w następnym odcinku Zostań S S-owym YouTuberem, żeby sobie po prostu popatrzeć i też może parę rzeczy wyjaśnić na przykładach i tak dalej. I tak podsumowując po prostu tą serię, bo myślę, że zamiast takiego biernego podsumowywania tej serii, lepiej tutaj trochę spojrzeć bardziej praktycznie na wasze kanały, na to, co wy tworzycie i tak dalej. To nie muszą być oczywiście nowe kanały, tak? To mogą być kanały, które na przykład rozwinęliście dzięki mojej serii. O to tutaj najbardziej mi chodzi, żeby zobaczyć na żywym przykładzie e, po prostu, co ta seria dała.
I to będzie też dla mnie taki, e, taka też odpowiedź troszeczkę, e, czy to, co stworzyłam, jest dobre, czy jednak w przyszłości będzie wymagało poprawek. A jeżeli chodzi o dzisiejszy film, to ja już jakiś czas temu nagrywałam, jak stworzyć serwer na Discordzie, ale jeżeli chodzi o jednego bota, no to niestety przestał być on już darmowy i tak dalej. Także ja dzisiaj pokażę Wam inny sposób, znaczy inny sposób, po prostu stworzy-, stworzymy sobie serwer jeszcze raz. Tamten film, który dla Was stworzyłam, też jest dobry, ale w dzisiejszym po prostu taka troszeczkę aktualizacja. Będę się raczej kierowała tym, jak tworzyłam mój serwer nagrywkowy, więc to było niedawno, dlatego myślę, że wiele się nie zmieniło od tamtego czasu i na razie mam nadzieję, że się nie zmieni. Także co? Przechodzimy sobie na Discorda. Link oczywiście do jego pobrania znajdziecie w opisie. Jeżeli ktoś by jeszcze Discorda nie miał, w opisie też znajdziecie link do mojego serwera nagrywkowego, a także serwera dla widzów, więc będziecie mogli też się nim zainspirować, jeżeli w ogóle Discord jest dla Was obcy. Także wchodzimy sobie teraz na Discorda. I tutaj pod wszystkimi serwerami, jakie mamy, mamy coś takiego jak dodaj serwer. Taki plusik tutaj jest. I generalnie możemy stworzyć po prostu swój serwer tak od zera, ale nie musimy, bo możemy skorzystać z szablonów. Tu jest na przykład szablon dla graczy, dla klubu szkolnego, dla grupy do wspólnej nauki, dla znajomych, artystów i twórców oraz społeczności lokalnej. To jest generalnie na pewno bardzo przydatne, więc jeżeli ktoś by chciał, to po prostu skorzystajcie z tego. Ja po prostu sobie stworzę swój serwer dla mnie i znajomych. I teraz sobie musimy jakoś ten serwer nazwać, więc może sobie go nazwijmy serwer odcinkowy, e, albo nie, mm, poradnik po prostu. Nazwałam sobie ten serwer po prostu poradnik. I tutaj dodajemy sobie jakieś zdjęcie, e, jakie ten serwer by miał mieć. No to może moje profilowe z YouTube'a. No dobra, i już tutaj jesteśmy. To, co zrobimy tutaj jako pierwsze, to, to stworzenie sobie bazowych kanałów i kategorii. Właściwie kategorii i kanałów. E, jeszcze tak słowem wstępu. Najpierw jest kategoria i jakby w kategorię są wpisane kanały. Mam nadzieję, że to rozumiecie. Ciężko mi to trochę wyjaśnić, ale zaraz Wam pokażę. Mamy na przykład kategorię kanały tekstowe i my sobie ją zedytujemy i nazwiemy sobie na przykład początek. Na razie zrobię sobie to w ten sposób, ale zaraz pokażę Wam jeszcze, jak to można ładnie sobie ozdobić i urozmaicić, ale to zaraz. Na razie tutaj kategoria i kanał. I teraz na przykład tutaj sobie zmienimy to na powitania. Teraz jeżeli chcemy to wszystko sobie urozmaicić, żeby to ładnie wyglądało, miało jakieś fajne znaczki i tak dalej, wchodzimy sobie w przeglądarkę i wpisujemy Symbole. I na przykład mamy stronę P D App, chyba tak to się nazywa. Link znajdziecie w opisie i tutaj mamy dużo, dużo różnych symboli, które możemy sobie użyć. Ja sobie na przykład wezmę taki symbol, skopiuję go, początek, edytuj kategorię i sobie kontrol V wklejam tutaj na... O, proszę bardzo, i tak to wygląda. Może to nie jest jakieś yy, super, ale chodzi mi tutaj głównie o pokazanie Wam możliwości, bo ja nie chcę Wam pokazywać gotowych szablonów, tylko zależy mi na tym, żeby pokazać Wam możliwości, z których możecie korzystać, tworząc własny serwer. E, nie chcę, żeby po tej serii było kilka takich samych serwerów, kilka takich samych kanałów, tylko ja Wam w tej serii, tak jak już to zawsze mówię, pokazuję możliwości, z których możecie skorzystać, żeby stworzyć coś fajnego swojego przede wszystkim. Żeby się zainspirować, a nie skopiować. Dobra, do powitań użyłam sobie takiego znaczka i jak tutaj zrobimy w ogóle spację, to nam się robi myślnik. Czy on ładnie wygląda? Mm, nie, więc ja go sobie tutaj usunę. Ale możecie zostawić, jak tam gdzieś wam będzie pasował, to jak najbardziej. I teraz tak, powitania, uprawnienia, everyone, czyli wszyscy po prostu e, mogą wyświetlać ten kanał. Ok, ale ja sobie lubię na przykład zaznaczyć, że nie mogą wysyłać wiadomości na ten kanał. Dlatego, że potem się y, robi trochę, te wiadomości trochę przeszkadzają potem. No ja lubię mieć na przykład taki, no ja lubię mieć po prostu porządek i zostawiam to w taki sposób, że tutaj no nikt nie może y, pisać wiadomości. Także zróbmy sobie teraz powiel kanał i klikamy i na przykład zróbmy sobie kanał regulamin serwera. Możecie jeszcze dopisać kolejny kanał. Weryfikacja. Tutaj są dwie drogi weryfikacji i zaraz Wam y, o tym powiem. I tutaj sobie zaznaczymy, chociaż nie. Dobra, zróbmy sobie weryfikacja jeden. Wy tego nie musicie robić, wy sobie wybieracie jedną weryfikację, ale ja po prostu chcę Wam pokazać dwie drogi, e, na jak, jakby dwa sposoby, e, jak możecie zrobić tą weryfikację. I na tej weryfikacji dwa damy sobie uprawnienia, everyone mogą pisać, wszyscy mogą pisać tutaj i tak dalej. I teraz tak, jeżeli decydujecie się na tą weryfikację, aha, i to nie są wszystkie jeszcze kanały, jakie możecie dodać yy, w tej kategorii początek, może to być jeszcze na przykład o was, że jak ktoś przyjdzie, to się wita, pisze parę słów o sobie i tak dalej, no różnie to możecie nazwać i różne kanały tutaj możecie wpleść w ten początek. To już wszystko od was zależy. Aha, i jeszcze autorole. Ale autorole to najlepiej, żeby się pojawiały już po weryfikacji. I teraz tak, jeżeli decydujecie się na tą weryfikację, ustawienia serwera, role, tworzenie ról. I teraz tak, dla po prostu każdego członka serwera fajnie, żeby była po prostu jakaś rola. No to ja na przykład nazwę Arabelek.
Bo tak się na przykład u mnie y, to nazywa. Wezmę sobie fioletowy kolor, arabelek i to będzie jakby dla każdego. Dalej, niezweryfikowany, zweryfikowany, akceptuję regulamin. Dobra, i to są te wszystkie takie podstawowe role, które tutaj myślę, że są po prostu potrzebne. Jeżeli decydujecie się na to, że nie ma weryfikacji u Was na serwerze, wtedy tych ról niezweryfikowany i zweryfikowany nie robicie w ogóle. Wystarczy arabelek i akceptuję regulamin, ale generalnie to akceptuję regulamin też jest opcjonalne. Dobra, w sumie wszystko tutaj jest opcjonalne, ale chcę Wam pokazać jakby drogę z weryfikacją teraz i drogę bez weryfikacji. Dobra, i do tego kanału początek będzie miał dostęp każdy. Teraz robimy sobie jakąś kolejną kategorię. Poczekajcie, ja sobie skopiuję tylko ten początek, dlatego że y, chcę mieć ten znaczek. I teraz sobie nazwijmy y, na przykład y, serwer. I tutaj będą na przykład jakieś działy się aktywności typu roz- rozmowy, autorole i tak dalej. I to już sobie klikamy prywatna kategoria, chyba że robimy bez tej weryfikacji, no to nie. Ale jeżeli robimy z weryfikacją, no to będzie, niech to będzie, ta kategoria niech będzie dostępna tylko dla osób zweryfikowanych. I teraz sobie dodamy tutaj, yy, czekajcie, tutaj, utworzenie kanału. Znowu sobie skopiuję, żebym miała tą strzałkę. Powitania. I może nazwijmy sobie ten kanał raczej yy, rozmowy. Kanał prywatny, dalej sobie zaznaczę, zweryfikowany. I tutaj sobie wchodzimy teraz, edytuj kanał, uprawnienia. Zweryfikowany, yy, znaczy generalnie tak, everyone, wyświetlanie kanału nie. Yy, zweryfikowany, wyświetlanie kanału tak i wysyłanie wiadomości, gdzie to jest chyba tutaj, o, przejechałam. Wysyłanie wiadomości tak, więc okej. Dalej, yy, możemy sobie robić różne kategorie. I teraz tu jeszcze możemy dodać autorolę. Niech to będzie też kanał prywatny dla osób zweryfikowanych. Uprawnienia. Zweryfikowani nie mogą wysyłać wiadomości. I to tutaj wszystko myślę, że to jest takie bazowe. Jeżeli wy będziecie chcieli zrobić jeszcze jakieś inne aktywności, to po prostu dajecie inne kategorie, inne kanały. No to już tutaj naprawdę ja nie jestem w stanie wam pokazać, bo to też zależy od waszego kontentu na kanale, to nie musi być też serwer typowo dla widzów. Wiadomo też serwer, serwer dla widzów będzie się różnił troszeczkę od serwera nagrywkowego, dlatego że tam będą inne kanały i tak dalej. Także tutaj jeden do jeden nic wam nie pokażę, jedynie tutaj się skupimy na tym. I teraz przechodzimy sobie yy, do wyszukiwarki Carlbot. Tutaj sobie w to wchodzimy. Logujemy się za pomocą Discorda. I teraz już się zalogowałam Na stronę Karlbota i teraz tutaj jakby mamy tak, to co jest z zieloną obwódką, to oznacza, że tam właśnie ten Karl jest dodany do tego serwera, a tu, gdzie jest poradnik, niestety jeszcze nie ma. Także klikamy sobie w ten poradnik, zapraszamy Karlbota do naszego serwera, autoryzujemy. No i tutaj teraz się bawimy. Tutaj welcome, welcome channel, wybieramy sobie powitania, zapisujemy oczywiście i tutaj wpisuję, a dobra, są dwie drogi. Tu możemy wpisać, yy, gdzie chcemy, żeby, znaczy tą komendę, jaką chcemy, żeby Karl witał osoby. Także wpisujemy sobie na przykład cześć. I tutaj napisałam tak: cześć Mansion, mamy nadzieję, że będziesz dobrze bawić się na naszym serwerze. Serwer na ciebie czeka. Chodzi tutaj o to z tymi nawiasami i ja specjalnie tak tutaj powymyślałam, żeby właśnie były te nawiasy. Mention, czyli po prostu tam będzie nazwa użytkownika, który dołączył, a serwer, to co w nawiasie tutaj, to będzie po prostu nasza nazwa serwera i tego nie musi być, nie musicie tego robić, ale ja po prostu stwierdziłam, że na potrzeby dzisiejszego filmu pokażę i to, i to, gdyby ktoś miał z tym problemy. Tutaj wyślę wiadomość na pożegnanie, jeżeli ktoś opuści serwer. Tutaj możemy jeszcze y, ustawić, żeby ten bot wysyłał do danej osoby wiadomość na czacie prywatnym. Ale myślę, że to, co zrobiliśmy tutaj na razie, to wystarczy. Teraz y, Reaction Roles i tutaj chodzi o te autorole. I to sobie właśnie zaraz zrobimy. Także powitania. E, Karlbot właśnie prześlizgnęło się na nasz serwer. I jeszcze tutaj fajnie będzie zrobić tak. Ustawienia serwera, role, boty. Klikamy ich sobie pod Arabel, albo może nad Arabel, pod Arabelki. I zaznaczamy boty, wyświetl użytkowników w tej roli oddzielnie od użytkowników online. I tak samo Arabelek, też sobie to zaznaczymy, niezweryfikowany też sobie tak zaznaczymy. Niech on będzie, a dobra, tutaj niech będzie. Dobra. I teraz tak, sobie dodam poradnik ustawienia serwera, role, Arabelek, uprawnienie, zarządzanie członkami. Dodam siebie do tej roli, a do botów dodam Karla. I zobaczcie, jak to właśnie wygląda tutaj, w taki sposób. Dobra, e, teraz zrobimy sobie weryfikację. Ogólnie polecam Wam też zrobić sobie taką kategorię, w której e, jakby ona będzie taka do ogarniania wszystkiego, do pisania komend dla botów, których nie chcecie, żeby ktoś widział po prostu. Więc ja do tej roli dodam tylko siebie. Możecie po prostu zrobić rolę właściciel, czy tam administrator i po prostu go dodać jako administratora, czyli na przykład siebie dodać. Także napiszę sobie na przykład próbny, albo nie, komendy. I teraz tu już z tego miejsca będziemy mogli sobie ogarniać wszystko. Nie musimy już się logować na stronę Karlbota. Teraz porobimy sobie jakieś y, role.
Dobra, i teraz tak, piszemy sobie regulamin, wykrzyknik, R R make. E, I Carlbot się do nas odezwał. Hello, which channel would you like to message to be in? On będzie pisał po angielsku, e, ale spokojnie, to da się ogarnąć wszystko. On tutaj po prostu pyta, na jakim kanale chcemy, żeby ta nasza wiadomość się znalazła. Więc bierzemy sobie hashtag i wybieramy regulamin, bo będziemy pisali właśnie regulamin. Dobra, słuchajcie. Czyli co tutaj po prostu robimy? Piszemy tytuł. Regulamin. Możemy sobie jeszcze dodać dwie gwiazdeczki po obu stronach, żeby właśnie go tak pogrubiło. Jakąś emotkę. Teraz tą taką linię i jakby oddzielamy tytuł od opisu, który będzie na dole. I tutaj sobie piszemy nasz regulamin. Ja go sobie na przykład zrobię tak. Oczywiście nie musicie robić tych wszystkich dodatków, które, które ja tutaj dodaję. I teraz tak, yy, klikamy sobie wyślij i tutaj oczywiście gdzie jest yy, to regulamin, jakby w tym opisie, to tam po prostu piszecie reguły na serwerze. Ale ja tutaj na potrzeby dzisiejszego filmu robię to szybciej. I tutaj nas pyta, jaki kolor. Jeżeli napiszemy none, no to po prostu żaden, ale ja sobie wybiorę taki kolor, po prostu biały. I właśnie jak widzicie, tutaj jest biały kolor. Dobra, i teraz bierzemy sobie jakąś emotkę, na przykład tego ptaszka, wpisujemy małpę i akceptuję regulamin. I piszemy done. Teraz wchodzimy sobie w regulamin i teraz każdy, kto przeczyta regulamin i naciśnie tego ptaszka, otrzyma rolę akceptuję regulamin. Aha, jeszcze zapomniałam o jednej rzeczy. Wchodzimy jeszcze sobie na stronę Carlbota i bierzemy autorolę. I tutaj wybieramy autoro-, tutaj wybieramy sobie rolę, którą ma, która ma się przypisywać każdej osoby, która dołączy do serwera. I to będzie ten niezweryfikowany, żeby mógł on podlegać naszej weryfikacji. I teraz y, dwie opcje, jak można tą weryfikację zrobić. R R make, weryfikacja jeden. Mm, piszemy sobie weryfikacja. Dobra, ja to zrobię i wam zaraz wytłumaczę. Ok, napisałam kliknij emoji, aby zostać zweryfikowanym. Po prostu tutaj jakby weryfikacja odbywa się automatycznie, że klikamy sobie emoji po to, aby że ktoś klika emoji po to, aby być zweryfikowanym. I tutaj nic nie potrzeba, żadnych weryfikatorów, ani nic. Zweryfikowany. Ale wtedy, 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 wtedy po prostu nie ma tej roli niezweryfikowanej, jeżeli się na to godzicie, no bo po-, potem trzeba tą rolę usuwać, tak? Więc, y, tej roli po prostu wtedy nie dajecie. Teraz druga opcja. Aha, zapomniałam napisać done tutaj, więc tego tutaj jakby się, to się tutaj jakby nie zrobiło, ale dobra. To jeszcze raz zrobię, żebyście widzieli. I tak to właśnie wygląda. Kiedy kliknę sobie serduszko, mam już rolę, że jestem zweryfikowana. Teraz bierzemy drugą opcję, wtedy kiedy będzie właśnie to z tym niezweryfikowaniem, z tą rolą niezweryfikowanej, którą właśnie ogarnialiśmy też, żeby tam była, żeby jakby Karl ją dodawał do każdego gracza, który dołączy.
Nie gracza, tylko członka serwera. Okej, słuchajcie, i tutaj zrobiłam troszeczkę inaczej, bo... Znaczy nie dodałam koloru po prostu, żeby było szybciej. Nie wiem, ile czasu na tym zaoszczędziłam i nie wiem, co z tym czasem zrobię, ale nieważne. Chodzi o to tutaj, że mamy formułkę weryfikacyjną, którą sprawdza weryfikator i on następnie usuwa role niezweryfikowane i dodaje role zweryfikowane, ale tutaj już do tego potrzebujemy jednak ludzi, tak? Chyba że sami możemy to ogarniać, ale to raczej na początku serwera, kiedy nie ma aż tylu ludzi. I teraz tak, weryfikacja. Wypełnij formułkę, aby zostać zweryfikowanym. Nazwa gracza w S S O, serwer w S S O. I teraz ludzie tutaj wypełniają i jeszcze, znaczy ludzie sobie kopiują, wypełniają i oznaczają weryfikatora, który weryfikuje ich odpowiedź, tak? I teraz tutaj jakby dałam done od razu, bez tej emotki z rolą, dlatego że tutaj żadnej emotki i roli nie będzie. I wygląda to w taki sposób, po prostu. Oczywiście możecie sobie ten tekst ozdobić, dodać jakieś symbole i tak dalej, ale ja już po prostu tego nie robiłam, żeby się nie bawić zbędnie. Teraz autorole. I tutaj na przykład jakie pingi członkowie serwera chcą otrzymywać. I teraz napisałam, jakie pingi chcesz otrzymywać, a w opisie napisałam w tych takich nawiasach roles. I tutaj chodzi o to, że po prostu będą te role wraz z emotkami, jakie im przypiszemy. Znowu sobie nie dodam koloru, bo tak. I teraz bierzemy na przykład tego ptaszka jako ping dzienny i może to ciastko jako ping nocny. I tak to właśnie wygląda. I jakby potem ludzie sobie wybierają, jakie pingi chcą otrzymywać i tak dalej, bo niektórzy są nocnymi markami, niektórzy są rannymi ptaszkami, także tutaj, wiecie, trzeba dać im wybór. Ale generalnie te role mogą być naprawdę bardzo różne, możecie tutaj dać cokolwiek, e, cokolwiek wam będzie pasowało do waszego kanału i tak dalej. Tak samo ta formułka weryfikacyjna może być inna u was i raczej będzie inna. To wszystko tutaj są takie przykłady po prostu na szybko, żeby wam pokazać, jak to wszystko działa i jak to wszystko można fajnie stworzyć. Jakby możemy jeszcze dodać powiadomienia o naszych filmach, więc stworzymy sobie od razu rolę, nowy film i to też możecie dodać w autorolach jako ping, że ludzie mogą zdecydować, czy chcą go otrzymywać, czy nie. I sobie stworzymy do tego jeszcze y, osobną kategorię, bo załóżmy, że robimy ten kanał, e, robimy ten serwer dla widzów naszych. Zaznaczam sobie, żeby ludzie tam nie mogli pisać. Ogólnie tak sobie myślę teraz, że zamiast zweryfikowany możecie po prostu dać tą opcję, tą rolę Arabelek i to też będzie ok. Właściwie to jest zweryfikowany w momencie, kiedy mamy tą opcję, tą rolę Arabelek jest niepotrzebny. Po prostu zweryfikowany to Arabelek już, więc e, nie musicie tutaj jeszcze robić tej roli zweryfikowanej, tylko po prostu jakoś tak chciałam mieć porządek i tak porobiłam, żeby to było bardziej czytelne, ale jakby Arabelek zweryfikowany to to samo, więc żeby sobie ułatwić, czy weryfikatorom waszym ułatwić, po prostu nie robicie tej roli, albo nie robicie tej roli zweryfikowanej, albo nie robicie tej roli Arabelek.
I teraz tak, nowe filmy. Wchodzimy sobie teraz w YouTube, Add YouTube Channel, tutaj link do naszego kanału. Bierzemy sobie nowe filmy. Arabella wrzuciła właśnie i tutaj dajemy link. I dodajemy. I tak się teraz zastanawiam, czy coś jeszcze, bo tutaj ogólnie z botami się można dużo pobawić, różnymi botami, ale myślę, że to, co tutaj tą bazę, co wam pokazałam, to wystarczy tak na początek. Generalnie, no, żeby serwer już rozbudowywać tak konkretnie, konkretnie, to jednak trzeba mieć tych moderatorów, bo samemu się wszystkiego nie ogarnie, zwłaszcza jak już jest więcej ludzi, trzeba mieć tych pomocników. No ja tutaj wam pokazałam tak mniej więcej, jak możecie taki najprostszy serwer stworzyć. Do szczęścia myślę, że nic na początku wam więcej nie potrzeba. I co? To chyba by było tyle. E, oczywiście to nie jest tak, jak serwer dokładnie powinien wyglądać, bo myślę, że powinien być on bardziej estetyczny, ale to już dodacie sobie te wszystkie e, symbole i tak dalej. Ja już tutaj tego nie robiłam, żeby film nie trwał nie wiadomo ile. Ale no pokazałam wam, jak to możecie zrobić na przykładzie tej pierwszej kategorii i nie tylko. I jeszcze kanałów, także myślę, że tutaj to wam wystarczy na razie. Jeżeli mielibyście jakieś pytania, to oczywiście piszcie w komentarzach. Ja postaram wam się pomóc. Też dajcie znać, czy film był dla was pomocny i do usłyszenia. Cześć!